Prowadzisz agencję reklamy? Jesteś przedsiębiorcą lub masz już swoją bazę klientów? Chcesz powiększyć swoją ofertę o nowe, innowacyjne narzędzie reklamowe? Wejdź na blisko tu kropka p l i zostań naszym lokalnym partnerem. BliskoTu to pierwsze w Polsce mobilne narzędzie reklamowe dla mikro, małych i średnich biznesów. Aplikacja umożliwia sprzedawcom usług i produktów tworzenie promocji dla swoich lokalnych klientów. Klientom zaś daje możliwość skorzystania z najlepszych okazji bliskoTu, w domu i w pracy. W aplikacji klient może dodatkowo zdefiniować ulubionych sprzedawców oraz ulubione produkty. Co zyskasz, dołączając do nas? Poszerzysz swoją ofertę o nowoczesne narzędzie reklamowe. Będziesz pierwszy w swoim rejonie. Dasz pracę nowym osobom, lokalnym agentom, którzy będą dla Ciebie zdobywać zlecenia. Możesz zdobywać klientów samodzielnie poprzez reklamę aplikacji na swoich billboardach lub innych nieużywanych urządzeniach. Zyskasz stałą, cykliczną prowizję. Otrzymasz wgląd do panelu zarządzania licencjami swoich klientów, którymi mogą być punkty gastronomiczne, sklepy, apteki, salony spa, fryzjerzy, stacje L P G. Innymi słowy, każdy punkt usługowo-handlowy, do którego cyklicznie powraca klient. Zyskaj więcej i zostań naszym partnerem już dziś. w w w kropka blisko tu kropka p l.